Łukasz Wierzbicki. Radosia i dobroduszny wielkolud. Za bardzo dawnych czasów, jeszcze nim nasze pokolenie nastało, żyli na świecie wielkoludy. Byli to ogromni olbrzymowie, tacy wielcy, że na kije do podpierania brali najtęższe drzewa w lesie. I długo jeno oni sami tu na świecie mieszkali. Ale przyszedł czas, że też ich panowanie się miało skończyć, a nasze pokolenie miało nastać. I jako też w rzeczy samej nastało. Wielkoludy jeszcze wprawdzie były, ale już nie tak liczni jak dawniej. Oskar Kolberg, Dzieła wszystkie, tom 15, strona 17. Spójrzcie na te ogromne głazy. Połóżcie na nich dłoń. Szare, zimne, ciche. Jakąż historię by nam opowiedziały, gdyby potrafiły mówić. Mądrzy ludzie powiadają, że wiele tysięcy lat temu oderwały się od potężnego lodowca, niczym piasek z podeszwy buta. Wpadły w sulęcińską ziemię i tkwić tu będą do końca świata. Są jednak i tacy, którzy opowiedzą wam inną całkiem historię. Zasłyszeli ją od swoich dziadków, ci zaś znali ją z jeszcze starszych opowieści. Działo się to ponoć w czasach, w których miasto to zwało się nie Sulęcin, a Suliniec. Warownych murów strzegli zbrojni rycerze, po okolicznych borach włóczyły się tury i żubry, nad pobliskim zaś jeziorem mieszkał wielkolud. Był to jeden z tych łagodnych wielkoludów, które starają się nie wchodzić nikomu w paradę. Żywił się jagodami, żołędziami i rybami złapanymi w Czerwonym Potoku, a mieszkał w okolicy od tak dawna, że miejscowi, spotykając go podczas grzybobrania, nie dziwili się wcale. Uchylali kapelusze i pozdrawiali olbrzyma ukłonem. Ten odwzajemniał się uśmiechem i dyskretnie znikał w gęstwinie. Był samotnikiem. Do dnia, w którym poznał Radosię. Drobna, wiecznie uśmiechnięta dziewczynka o imieniu Radosia była córką miejscowego młynarza. Każdego ranka wyprowadzała stadko kóz na południowy stok Gołębiej Góry, na którym rosła najsłodsza w okolicy koniczyna.
Pewnego upalnego dnia Radosia zagnała kózki do wodopoju nad pobliskie jezioro. Tuż nad brzegiem, w cieniu wielkiego dębu, drzemał olbrzym. Dziewczynka słyszała o nim, nigdy jednak nie widziała na własne oczy tej dziwnej postaci. W największym zdziwieniu przyglądała się wielgachnym stopom, owłosionym dłoniom, krzaczastym brwiom i garbatemu nohalowi. Wielki trzmiel w tej właśnie chwili wleciał do jednej z dziurek ogromnego nosa. Wielkolud sapnął, nabrał powietrza i kichnął potężnie.
Psik.
Podmuch powietrza wyrzucił Radosię w górę. Poszybowała pod niebo i wpadła z pluskiem do jeziora. Pomocy! Wydarła się, bijąc wodę rękami i nogami. Pomocy! Pomocy! Olbrzym poderwał się, pochylił nad dzieckiem i wyciągnął wskazujący palec. Dziewczynka chwyciła się go i ciężko dysząc stanęła na nogi. Woda sięgała jej do kolan. Z wściekłym bzyczeniem trzmiel wyleciał z nosa wielkoluda. Spojrzeli na siebie. Ociekająca wodą Radosia roześmiała się na cały głos. Olbrzym usiadł naprzeciw niej, przetarł oczy i także zarechotał. Od tej pory, ilekroć Radosia przychodziła ze swoim statkiem na Gołębią Górę, stawała na jej szczycie i nuciła. A wy, moje szare kózki, biegnijcie na pole. Najecie się, napijecie za górką na dole. Nigdy nie musiała długo czekać. Szeleściło listowie, trzaskały gałęzie, w parę chwil olbrzym, niczym niedźwiedź, wynurzał się z zarośli i zaczynał swoje wygłupy. Dziewczynka śpiewała, klaskała w dłonie, przygrywała na fujarce, a wielkolud tańczył pokracznie. Kucał, podskakiwał, tupał tak, że ziemia drżała. W końcu, zmęczony wygibasami, padał na trawę. Radosia kładła się obok i razem przyglądali się obłokom, szybującym pośród błękitu żurawiom i zwiastującym deszcz jaskółkom. A gdy przychodziła ulewa, olbrzym składał dłonie w namiot i osłaniał małą przed deszczem. Czasem wielkolud przynosił wielkie głazy i żonglował nimi niczym jabłkami. Układał je później jeden na drugim i stawiał dziecko na szczycie takiej wieży, by mogło z góry spojrzeć na świat. Radosia stawała wtedy na paluszkach. Wiatr rozwiewał jej włosy. Wydawało jej się, że dotyka słońca. Była szczęśliwa.
Pewnego razu dziewczynka podkradła ojcu garść pszenicy i rozsypała ziarno na rozczochranej głowie swojego przyjaciela. Krr, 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 przywoływała dzikie gołębie. Zleciały się w parę chwil turkawki i siadły na gęstej czuprynie wielkoluda. Wydziobały ziarno do ostatniej plewy i odleciały z trzepotem, a olbrzym śmiał się pod nosem zadowolony. Radosia narzuciła mu na łeb wielki wianek upleciony z polnych kwiatów. Chwyciła się pod boki i zawołała. Chodźmy razem do miasta, pokażę ci mój dom. Olbrzym podrapał się po brodzie, zmarszczył brwi i mruknął nerwowo. Bał się ludzi. Zawsze trzymał się od nich z daleka. Mama upiekła dziś bułeczki z jagodami, oznajmiła cicho dziewczynka, od tak, od niechcenia. Wielkolud poczuł, jak ślinka napływa mu do ust i zaczyna burczeć w brzuchu. Takiej pokusie nie potrafił się oprzeć. Westchnął, posadził sobie dziewczynkę na ramieniu i ruszyli razem do Sulińca. Gdy szli gościńcem, ludzie podbiegali do płotów i spoglądali z przestrachem. Dzieci uciekały z piskiem, psy poszczekiwały, ale Radosia uśmiechała się i pozdrawiała wszystkich. Dzień dobry, panie Kowalu, dzień dobry! Gdy przekroczyli mury grodu, w parę chwil zbiegł się tuzin zbrojnych. Wartownicy z groźnymi minami otoczyli ich i wymachiwali na lewo i prawo ciężkimi halabardami. Nim zdążyli się odezwać, rozległ się krzyk. Cofnijta się, gałgany, dajcie przejść kobiecie, jagodzianki dla córy niosę. To matka Radosi przeciskała się z półmiskiem ciepłych bułeczek. Dla wszystkich wystarczy, częstujta się ludziska, jak głodni. Takich słów nie trzeba było dwa razy powtarzać. Wojowie odrzucili w kąt żelastwo i rzucili się na jagodzianki. Zbiegli się na plac grodzianie, zeszli się grajkowie. Ktoś sprytny przytoczył beczkę piwa i tak pierwsza wizyta wielkoluda w mieście zamieniła się w ucztę, jakiej Suliniec nigdy wcześniej nie widział. Radosia z mamą 12 razy biegały do domu po dodatkową porcję bułek z jagodami. Nic dziwnego, sam olbrzym pożarł ich nie mniej niż 30. Odtąd nikogo nie dziwił widok wielkoluda na ulicach Sulińca. Gdy tylko się zjawiał, ludzie wynosili garnek z zupą kapuścianą albo miskę z pieczonymi burakami, by poczęstować dobrodusznego olbrzyma.
Ten starał się odwdzięczyć najlepiej, jak potrafił. Znosił krnąbrne krowy z pastwiska, płoszył w szuwarach najtłustsze sumy prosto w sieci rybaków. Zaganiał chmury nad pola, by deszcz podlał uprawy. Zimą zbierał chrust, odgarniał śnieg z traktu, wybijał pięścią przeręble w lodzie. I kto wie, może byłoby tak, że łagodny wielkolud żyłby w tej okolicy po dziś dzień, a my, zawitawszy do Sulęcina, ujrzelibyśmy na rynku giganta zajadającego się jagodziankami. Możliwe. Niestety, historia ta potoczyła się inaczej. Pewnego dnia bowiem kasztelan z zamku w Międzyrzeczu wybrał się na polowanie. Wiele dni ganiał ze swą świtą po borach, aż w końcu zawitał w te strony. Radosia i olbrzym bawili się tego popołudnia w jedną ze swoich ulubionych gier. Olbrzym podrzucał dziewczynkę pod niebo, a ta piszczała z radości tak, że słychać ją było w całej okolicy. Gdy wymachując rączkami spadała, chwytał ją w locie niczym piskle wypadłe z gniazda i znów podrzucał w górę. Kasztelan z Międzyrzecza nigdy wcześniej nie widział czegoś podobnego. Szczerze powiedziawszy, najmniejszego pojęcia nie miał o olbrzymach i ich zwyczajach. Do głowy mu nie przyszło, że człowiek mógłby zaprzyjaźnić się z tak przerażającym stworem. Przekonany, że dziecku dzieje się krzywda, wpadł w gniew, a że był człowiekiem porywczym i do gwałtu skorym, spuścił psy ze smyczy, spiął konia i wezwał rycerzy, by podążyli za nim. Z wrzaskiem i jazgotem obskoczyła drużyna zbrojnych dobrego olbrzyma.
Zostaw dziecko, potworze! Giń, paskudo!
Krzyczał kasztelan, a im głośniej się darł, tym donośniej wtórowali mu jego kompani. Psy ujadały i kąsały wielkoluda po łydkach. Poszły w ruch miecze. Przestańcie! Przestańcie! Co robicie? Rozpłakała się przerażona Radosia, ale nikt nie zwrócił uwagi na jej lamenty. Ktoś odepchnął dziewczynkę. Upadła na trawę i zatrwożona przyglądała się, jak rycerze bez opamiętania okładają jej przyjaciela. Przerażony olbrzym nie bronił się z początku. Skulił się i czekał. W końcu jednak, gdy wystrzeliły kusze i kilka strzał świsnęło mu tuż przy uchu, wyprostował się, nabrał powietrza w płuca i dmuchnął tak, że psy podkuliły ogony, a ludzie pospadali z koni na ziemię. Na krótką chwilę zapadła cisza.
Uciekaj, przyjacielu, o mnie się nie bój. Uciekaj, bo ci krzywdę zrobią, szepnęła Radosia. Odwrócił się wielkolud. Spojrzał raz jeszcze na przyjaciółkę swym dobrotliwym wzrokiem i odszedł. Przyszła Radosia następnego dnia na Gołębią Górę i jeszcze następnego. Ale olbrzym nigdy więcej się nie zjawił. I było tak, że siwiuteńka, pomarszczona, przygarbiona staruszka siadała rankiem na wielkim kamieniu na Gołębiej Górze i jak za starych dobrych czasów śpiewała zachrypniętym głosem. A wy, moje szare kózki, biegnijcie na pole. Najecie się, napijecie za górką na dole. Echo niosło przez mgłę słowa jej piosenki, ale nie poruszył się liść, nie trzasnęła gałązka. Jedyny dowód niezwykłej przyjaźni, jaki pozostał, to tych kilka rozrzuconych po lasach głazów. Ten, na którym pasterka lubiła siadać, by nucić przyśpiewki, ludzie po dziś dzień zwą gołębim kamieniem. Ten, przy którym kózki lubiły zatrzymywać się w drodze do wodopoju, miejscowi nazywają koźlim kamieniem. Gdybyście zawitali kiedyś w te okolice, zapuśćcie się w las i szukajcie głazów. Przysiądźcie w ich cieniu, zanućcie ulubioną piosenkę. Może wam się poszczęści. Może zjawi się olbrzym, wychynie z zarośli, powróci w rodzinne strony. Nie uciekajcie na jego widok. Pozdrówcie go. Odpowie wam przyjaznym uśmiechem, bo to dobroduszny wielkolud.